Drodzy Państwo, witam Was bardzo serdecznie. Mam dla Was dziś coś naprawdę ważnego i, jak sądzę, interesującego. Wielu emerytów zastanawia się teraz, ile dokładnie dostanę w październiku i listopadzie 2025 roku? Czy moja wypłata będzie wyższa? Czy zmieni się tabela netto, którą przygotowuje ZUS? To są pytania, które dostaję od Was nieustannie w komentarzach i w wiadomościach, dlatego w tym materiale wszystko wyjaśnimy sobie krok po kroku. Nie będziemy mówić suchym językiem urzędowym, tu chodzi o wasze pieniądze, o to, co realnie trafi do portfela. A jak dobrze wiemy, każdy dodatkowy grosz ma ogromne znaczenie, zwłaszcza teraz, kiedy rachunki, leki czy zwykłe codzienne zakupy potrafią mocno uszczuplić budżet. Dlatego przygotowałem dla Was klarowną i prostą tabelę nowych kwot netto, które obowiązują właśnie w październiku i listopadzie 2025. Zobaczycie tu konkretne wyliczenia, kto ile dostanie, jak wyglądają różnice w stosunku do poprzednich miesięcy i co tak naprawdę zmienia się w tych dwóch ostatnich miesiącach roku. Powiem też, od czego zależy wysokość wypłaty, bo nie zawsze każdy senior otrzymuje taką samą kwotę. Wszystko wytłumaczę w prosty sposób, żebyście mogli bez problemu sprawdzić, ile realnie trafi na wasze konto. A więc, jeżeli chcecie mieć pełny obraz tego, jak będą wyglądały wasze wypłaty w najbliższych miesiącach, zostańcie ze mną do końca. I kochani, zanim zaczniemy, jeśli cenicie takie praktyczne informacje, które pomagają wam lepiej odnaleźć się w tematach emerytalnych, to proszę, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem. To nic nie kosztuje, a dla mnie jest ogromnym wsparciem i sygnałem, że warto tworzyć dla was kolejne materiały. No to zaczynamy, sprawdźmy wspólnie nowe kwoty netto. No dobrze, moi drodzy, zaczynajmy od tego, co najważniejsze, czyli od konkretów. Październik i listopad 2025 roku to dla wielu z Was miesiące, w których na konto emerytalne wpłyną już nieco inne kwoty niż dotychczas. Wiem, że kiedy mówi się o nowych tabelach netto, to brzmi to czasem jak coś trudnego, urzędowego, pełnego cyferek i zapisów, których przeciętny człowiek nie ma ochoty analizować. Ale spokojnie, ja wam to wszystko przełożę na prosty ludzki język, żebyście od razu wiedzieli, czy w październiku i listopadzie dostaniecie więcej, czy mniej i co właściwie się zmienia. Zacznijmy od tego, że te dwa miesiące są już w zasadzie przedsmakiem tego, co czeka nas w grudniu, czyli w okresie, kiedy pojawiają się dodatkowe świadczenia, trzynastki czy czternastki. Ale o grudniu dzisiaj nie będziemy jeszcze mówić, skupimy się wyłącznie na tych najbliższych dwóch wypłatach, bo wiem, że właśnie na to czekacie. Nowa tabela, którą przygotował ZUS, uwzględnia zmiany podatkowe i składkowe, które weszły w życie w drugiej połowie roku. Dla jednych osób różnice będą naprawdę zauważalne, dla innych minimalne, wszystko zależy od wysokości podstawowej emerytury. Ale ważne jest jedno, każdy senior, który dziś ogląda ten film, znajdzie w tej tabeli swoje miejsce i będzie mógł sprawdzić, co dokładnie mu się należy. Wyobraźcie sobie, że ktoś, kto jeszcze w sierpniu czy wrześniu dostawał określoną kwotę, teraz zobaczy na przelewie coś innego. Dla części osób to może być 40-50 zł więcej, a dla innych zmiana o kilkanaście złotych. I pewnie ktoś powie, oj tam, co to za kwota, przecież to niewiele. Ale proszę mi wierzyć, wiem z rozmów z wami, że każdy dodatkowy grosz, każda dodatkowa złotówka ma znaczenie.
Czasem ta drobna podwyżka pokryje koszt lekarstwa, którego wcześniej trzeba było sobie odmówić. Czasem to kilka dodatkowych bochenków chleba, a czasem po prostu mała radość, kawa i ciastko w ulubionej kawiarni. I właśnie dlatego tak ważne jest, żeby mówić o tych tabelach jasno i otwarcie. Żebyście wiedzieli, co wam przysługuje i żebyście nie musieli domyślać się ani szukać informacji w urzędowych komunikatach. Bo tam często wszystko jest napisane tak, że aż człowieka głowa boli. W październiku tabela netto pokazuje, że przy przeciętnej emeryturze w Polsce wypłata wzrośnie średnio o około kilkadziesiąt złotych. Dla osób, które otrzymują świadczenie na poziomie minimalnym, zmiana również jest widoczna, chociaż nieco mniejsza. Natomiast w listopadzie sytuacja wygląda podobnie, choć różnice są już bardziej wyrównane. To dlatego, że listopad jest miesiącem, w którym wyrównania podatkowe działają trochę inaczej niż w październiku. Brzmi to skomplikowanie, wiem, ale w praktyce oznacza po prostu, że w obu tych miesiącach zobaczycie nieco wyższe kwoty niż mieliście w rękach jeszcze kilka miesięcy wcześniej. I teraz powiem coś, co może być dla wielu z Was pocieszające. Otóż te zmiany nie są jednorazowe. To nie jest tak, że w październiku coś dostaniecie, a potem w listopadzie znowu wracacie do starego. Nie, te tabele obowiązują, a więc wasze świadczenia naprawdę realnie rosną. I to jest dobra wiadomość. Ja wiem, że wielu seniorów patrzy na każdą zapowiedź podwyżki z dużym dystansem. Bo ile razy już słyszeliśmy o tym, że ma być lepiej, a potem w portfelu jakoś wcale tego nie czuć? Ale tutaj sprawa jest prosta. To, co widzicie w tabeli netto, to dokładnie to, co dostaniecie na konto. A więc nie ma miejsca na domysły czy może kiedyś. To się dzieje tu i teraz, w październiku i listopadzie 2025 roku. Przyznam wam szczerze, że kiedy zobaczyłem pierwsze wyliczenia, to sam się ucieszyłem. Bo choć oczywiście kwoty te nie są spektakularne, nie mówimy o tysiącach złotych, to jednak każdy krok w stronę wyższej emerytury to krok we właściwym kierunku. A przecież walka o godne życie seniorów trwa od lat. Pamiętam, jak jedna z moich widzek napisała do mnie maila: wie pan, ja już nie czekam na cuda. Ja czekam tylko na to, żeby wystarczyło mi na rachunki i żeby coś jeszcze zostało na małą przyjemność. I właśnie takie słowa przypominają mi, że każdy dodatkowy banknot w portfelu to więcej spokoju i mniej zmartwień. Dlatego, kiedy patrzymy na tę nową tabelę, warto zobaczyć nie tylko liczby, ale też to, co się za nimi kryje. A kryje się życie każdego z was, wasze wydatki, wasze potrzeby, wasze marzenia. Może ktoś odkłada pieniądze, żeby odwiedzić wnuki w innym mieście. Może ktoś inny marzy o małym remoncie mieszkania. A może po prostu chodzi o to, żeby nie musieć wybierać między kupnem leków a opłaceniem prądu. I tu, kochani, zatrzymam się na chwilę, żeby powiedzieć wam coś ważnego. Jeżeli oglądacie ten film i uważacie, że takie informacje są przydatne, to bardzo was proszę, kliknijcie teraz w przycisk lubię to pod filmem. Dla was to naprawdę drobny gest, a dla mnie ogromna motywacja. Dzięki temu wiem, że to, co robię, ma sens i że warto dalej przygotowywać dla was materiały, które tłumaczą te wszystkie zawiłości. Bo przecież nie robię tego dla siebie, robię to właśnie dla was, żebyście czuli się pewniej i mieli jasny obraz sytuacji. Dobrze, wróćmy do szczegółów.
Październikowa tabela pokazuje kilka progów emerytalnych, przy których zmiany są najbardziej widoczne. Osoby, które mają świadczenia zbliżone do minimalnych, zobaczą niewielkie, ale odczuwalne podwyżki. Z kolei ci, którzy mają emerytury na średnim poziomie, zauważą różnice bardziej wyraźne. W listopadzie te różnice się utrzymują, co jest dobrą wiadomością, bo oznacza stabilność. I wiecie co? Ja myślę, że to właśnie ta stabilność jest dziś najważniejsza. Bo każdy z nas, niezależnie od tego, czy ma 65, 75 czy 85 lat, chce po prostu wiedzieć, na czym stoi. Chce wiedzieć, że za miesiąc nie spotka go przykra niespodzianka, że pieniądze będą na czas i że będą takie, jak obiecano. A ta tabela daje właśnie tę pewność. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że nie wszyscy śledzą takie informacje na bieżąco. Nie każdy zagląda na stronę ZUS, nie każdy ma cierpliwość czytać długie komunikaty. I dlatego cieszę się, że mogę wam to przekazać tutaj wprost i bez zbędnych formalności. Bo przecież jesteśmy tu razem jak w jednej wielkiej rodzinie. I powiem wam szczerze, za każdym razem, kiedy przygotowuję taki film, mam poczucie, że siadam z wami przy stole. Jakbyśmy rozmawiali przy kawie i ciastku. Bo przecież właśnie tak to wygląda, wy pytacie, ja odpowiadam, a potem wspólnie analizujemy sytuację. I to jest piękne, bo dzięki temu nikt z was nie musi czuć się zagubiony czy zostawiony samemu sobie. Tak więc, moi drodzy, październik i listopad 2025 roku to miesiące, w których możecie odetchnąć trochę spokojniej. Wasze wypłaty rosną, tabela netto jest jasna i przejrzysta, a co najważniejsze, wszystko już działa. Nie mówimy o obietnicach na przyszłość, mówimy o realnych pieniądzach, które wpływają na konta.